Sparrowhawk to Falcon. It's all kicking off over here. Got army regulars mounting up on trucks and... Oh yeah, an infantry fighting vehicle. Over.
Acknowledge, Sparrowhawk. Keep an eye on it. Out. Olympos, you get that? Affirmative, Falcon. Anything you can do to stop them. Over. Falcon, come in. Over. Mavros, listen. Search for mines, launchers, anything that might help slow these fuckers down. Just like before, they'll be coming from the west. If they get past us, we'll lose the convoy. Out.
Cześć, z strony ja, Gaspi sto dziewiętnaście, w kolejnym filmie z tutaj Army trzy. Próbujemy kolejne podejście zrobić, żeby zablokować konwój, którym ostatnio się do nas zbliżyli te mędy. Próbujemy teraz bardziej tutaj zatrzymać pojazd, tak jak wtedy to było. Eee, ustawię tutaj miny. Zobaczymy, bo możliwe, że uda mi się to zrobić. Nie mam min ani wyrzutni. Jak zacznę jeździć, to będzie trochę ciężko. Włącz tutaj Claymora. Nie wiem, czy ten Claymore coś zrobi w ogóle ciężarówce, ale zrobimy to tak.
Hoplite, move up! Storm Galati and finish this! Freedom or death. Out.
Ja miałem start misji w sumie. Tutaj był Falcon. To idź tutaj szybko, pójdziemy tutaj, tu będą miny na stówę. czterysta metrów. Dobra, przejdźmy się.
Mavros, update. Medusa's captured those guns. They are on their last legs up there, but they think they can hold them. Fire support's on standby. Out.
Nie wiem, czy damy radę biec tam i z powrotem, ale nam udać. Schowam broń. No nie da się schować. Ja mam ciągle ten. Ja...
Falcon, movement. Rebel forces are leaving Sirta.
Dobra. Ja mam cały czas wsparcie ogniowe. Dobra. Tak? E, wsparcie ostrzał moździerzowy. Dobra, damy sobie radę najwyżej. Próbujemy. Ostrzał moździerzowy to jest... Ale te strikery będą ciężkie do pokonania. Zobaczymy, jak to działa. E, ruszyli z Syrty, czyli nie są za daleko. Niestety. Pójdźmy tu na wzgórze, zobaczymy, czy teraz sobie poradzimy. No, chcę wejść na tą kurwa jebaną skałę. Jestem w skale. Tak. Tą. Eee, ten.
Ładuj. Ma dwie ciężarówki? Jak dwie ciężarówki, to ja mogłem... Okej, wybuchło. Padł. Wow, wow, wow. Co? Jak? Wiecie mi, jak ja zginąłem o taką odległość? Zapisałem w ogóle jak debil, nie? No to będzie ciężkie, dobra. Mam pomysł.
Sparrowhawk to Falcon. It's all kicking off over here. Got army regulars mounting up on trucks and... Oh yeah, an infantry fighting vehicle. Over.
Acknowledge, Sparrowhawk. Keep an eye on it. Out. Olympos, you get that? Affirmative, Falcon. Anything you can do to stop them. Over. Falcon, come in. Over. Mavros, listen. Search for mines, launchers, anything that might help slow these fuckers down.
To się zabije.
Just like before, they'll be coming from the west. If they get past us, we'll lose the convoy. Out.
Robimy tak. Wrócimy się. I ten. Ładuj. E, wrócimy się i ten. I tą ciężarówkę eksplodujemy sobie. Cała. No. Próbujemy ten, to rozwiązanie. Bo to, że oni się rozłożyli, to spoko, ale jeszcze ten, ta pięćdziesiątka została, więc ciężko trochę.
Hoplite, move up! Storm Gilati and finish this! Freedom or death.
Jeszcze mam kałacha w plecaku, dlatego tak wolno biegam.
Out. Mavros, update. Medusa's captured those guns. They are on their last legs up there, but they think they can hold them. Fire support's on standby. Out.
Okej. Mamy wsparcie ogniowe, to pomoże bardzo. Dobra, jedziemy.
Falcon, movement. Rebel forces are leaving Sirta.
Próbujemy to zrobić w taki sposób, że wysadzimy tę ciężarówkę. Ona szybko wybucha.
Tak, biegniemy do K M u. Damy sobie radę. Ja będę widział wszystko w tym K M-ie, bo nie sprawdzałem, ale powinien być. Kurwa, są już. Aaaa, zapisz grę. To jest ostateczny moment. Zapisujemy grę i biegniemy do K M u. A, biegnij, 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 biegnij. Jak ja miałem znaleźć, kurwa, wyrzutnię w tak krótkim czasie, powiedzcie mi, bo ja nie wiem. Chyba nie zdążę. Zdążę? Zdążę, zdążę. Dawaj, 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 dawaj. Strzelec. Teraz ładujesz, no i zginę. No. Ja pierdolę. Dobra, wczytaj. Ja się ogólnie powiem ci tak wkurwię, że ja tej kampanii nie przejdę, bo się będę wkurwiał na te boty wszystkie, nie? Dobra, biegnij tutaj, na... nie wejdziemy do K M u na starcie. Gdzie są moi ludzie, nie? W sensie ci wszyscy... Aha. Okej, strzelają do mnie. Walaj to. Ty, nie pierdol. O kurwa, dobra, robi się ostro. Ha, fajnie no. Zajebiście, że ja mam tylko ten. Pierdalamy. Ja mam tylko pistolet. To zajebiście to zrobiłem, nie?
Trzy magazynki do pistoletu. Nie wiadomo po co mam jakąś amunicję do karabinu, którego nie mam, nie? Jestem na mapie. Są gdzieś tutaj. Eee, wsparcie. Ostrzał moździerzowy.
I've got target locations, Olympus. Transmitting now.
Message received. More to follow.
Olympus, coordinates for fire support. They are coming to you.
Okay, Mavros, got them. Wait. Mavros, shot. Get ready for impact. Out.
Idziemy chyba do tego. Tak, przeszli.
Mavros, shot. Get ready for impact. Out.
A, biegiem. To nasi, dobra. Na chuj mi ten tłumik. Ulecz się. Co tu się dzieje za akcja? Nawet nie mogę komentować tego, bo jestem zbyt, kurwa, przerażony tym, co się dzieje, że ja zginę, nie? Dobra, biegniemy. Naszych. Aha, tu jest ten. Teraz zginę. Padnę zaraz, nie? Ta. Obrócił się na mnie. Ty! A może ten? To jest identyczny pomysł, co ja właśnie robiłem z tym. Może ja wczytam ten autozapis i pobiegnę prosto do tego o, e, konwoju i tam coś znajdę faktycznie lepszego. Weź mi tą ciężarówkę, nawet z tym K M M. Nie no, tą ciężarówkę przeładuj.
Sparrowhawk to Falcon. It's all kicking off over here. Got army regulars mounting up on trucks and... Oh yeah, an infantry fighting vehicle. Over.
Acknowledge, Sparrowhawk. Keep an eye on it. Out. Olympus, you get that? Affirmative, Falcon. Anything you can do to stop them. Over. Falcon, come in. Over. Mavros, listen. Search for mines, launchers, anything that might help slow these fuckers down. Just like before, they'll be coming from the west. If they get past us, we'll lose the convoy. Out.
Dobra, daj mi, kurwa, nie to chciałem.
Daj mi to. Pal to. Pal to. Ja pasuje, ale chcę jeszcze więcej jej dostać. Dobra. Ciekawego. Jest P C M L. Ładunek do P C M L. Jest. Dawaj w plecak jeszcze dwa. Okazji. Dobra, i przez to mamy jeszcze pewnie miny. Owe. Okej. Teraz wracamy do ciężarówki.
Hoplite, move up! Storm Gilati and finish this! Freedom or death, out.
Jazda, jazda. Damy sobie radę.
Mavros, update. Medusa's captured those guns. They are on their last legs up there, but they think they can hold them. Fire support's on standby. Out.
Połóż ładunek wybuchowy. Połóż ładunek wybuchowy. Tutaj połóż Claymora. I ich zaczniemy wcześniej ostrzeliwać.
Falcon, movement. Rebel forces are leaving Sirta.
Ciężarówki zostawimy, ale ten... E, będzie trzeba ich jakoś... E, a szybciej, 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 szybciej. Jazda, jazda, jazda. Ciąga bardziej na lewo ją. Dobra. Okej. Zobaczę ich tylko na widoku, od razu wysadzam wszystko. A, a po, pojazdy wysadzę tym. Bomby gdzie są? W zakręcie. Znaczy ja ich zobaczę na zakręcie chyba. Nie wysadzi tym Claymorem tylko. Tak stanę. Będę widział na zakręcie. Po tamtej są, no. Dobra.
Byłem miasto, wszyscy wyjechali. Gdzie są kurwa te oddziały? Jedzie, coś strzela. Strzela. <clears throat> Nie wiem, co się ten... się stresować. Najważniejszy jest ten pojazd opancerzony. Piechotę da się wyeliminować. <clears throat> Zejść z nogi na nogę, bo cały czas siedzę tak poskurczony lekko. Dobra. Możemy zapisać teraz. szesnaście minut ja nic nie zrobiłem, nie? <clears throat> Sam się zabiłem Claymorem, kurwa. Wiedziałem, że będzie za daleki obszar wybuchu. Inaczej stałem. Dobra, zapis użytkownika. Ja mogę zabrać tego Claymora w sumie, mogę spróbować. Co tylko jedną bombę do detonacji. To jest, kurwa. Zjebało się coś. Co jest? Miałem... Co jest, kurwa? Zjebało się coś. A chuj, trójka.
Nie wiem, czy trafiłem go, czy coś za nim. Nie. Za nim. Ty serio? Te ładunki zniknęły po wczytaniu gry? Ja pierdolę, serio? Zostają ładunki tylko co obok mnie. Ja pierdolę, dobra. Czekamy na P C M L-a sobie w takim razie. Trzy pociski do niego. Przy okazji na mapie potrzebuję wsparcia artyleryjskiego na te koordynaty tutaj.
Olympus, it's Mavros. Sending you coordinates for a fire mission.
Copy. Relaying to Medusa.
Wyjedź, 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 no. Hmm. Zajebiście.
Olympus to Mavros. Shot. Medusa's firing for effect. Out.
Jakim chujem ty jeszcze działasz? No, przełaź, kurwa, przez tą osłonę.
Get some!
Kurwa mać. Czytaj. Ach, pierwszy nie trafiłem, nie? Oczywiście. Niech chuj wyjedzie, nie? Tym się kurwa namierza przecież. Dobra. Mam nadzieję, że działko zniszczyłem. Jak to za nim? Ja pierdolę, nie. Dobra, chuj. Powinniśmy dać sobie radę jakoś. Ale chyba nie ma tych yy, artylerii. Działka. To będzie dobrze.
Zjebał się? Zjebał się. A. A.
Get some!
Dobra, zapisz grę. Dawaj go, dawaj go, dawaj. Get some, yeah, get some, get some. Ładuj. O, umrzyj w końcu.
Falcon, I think we're in the clear. Over.
Attaboy, Mavros. Olympos, enemy reinforcements have been eliminated. We're R T B. Put the kettle on. Over. Excellent work, Falcon. Both Galati and the humanitarian aid are in our hands. This changes everything. Out.
Olympus, coordinates for fire support. They are coming to you.
Okay, Mavros, got them. Wait.
O, czarny ekran. Dało się czy co? Halo?
Mavros, shot. Ordnance is inbound. Out.
Mhm. To wiemy, że niepokój nie utrzymał się długo. A że w Jerozolimie? To to jest koniec kampanii? Dwie misje? Trzy? Aha.
Aha. <clears throat> Ja od razu mówię, nie będę robił tej misji jako każda inna drużyna. Krąg został obroniony, a nasze jednostki atakują Galatii, świetna robota Mavros. To jest koniec? Tak, to jest koniec. Tak, to jest koniec. Aha. Okej. Aha. Um. Okej. Okej. Jeżeli chodzi o to, no to wiecie, ja mogę wejść sobie tutaj, zagrać jako, wiecie, tam yy, piechota, piechota lub z mechy. Że jako piechota będzie prawie to samo, ale nie mam zamiaru yy, w sumie na razie <clears throat> grać tego nagrywając to. Może na strumyku jakimś zrobimy taką rzecz, typu zagramy resztę tych kampanii. Yy, Jeżeli chodzi o gierkę, no to krótka kampania pokazująca, co się działo przed, yy, przed tym, co było we Wschodnim Wietrze. Chodzi o tą wojnę, bo szkoda, że nie była jakoś poprowadzona bardziej fabularnie, byłoby w sumie fajniej. E, jednakże jeżeli chodzi o to, no to ja będę się z wami żegnał i następną serią F P S-ową myślę, że będzie albo znowu Arma, bo krótko, ale Arma była już z Oreo Castro, więc yy, z tutaj z pozostałościami wojennymi, więc możemy zrobić sobie chwilę przerwy od Army. I tak jak mówiłem, yy, zawijemy się na chwilę obecną, jeszcze dostaniecie trzy odcinki maksymalnie Medievala i przejdziemy do nowej serii, która będzie stricte fabularna. Yy, będzie tam yy, bardzo fajna gierka. Myślę, że wam się spodoba. Lekki horror, taki F P S-owy, zobaczymy jak to będzie. Możecie sobie popatrzeć, co będzie dalej. Yy, ja będę się z wami żegnał, ludzie. Ta kampania była wkurwiająca, powiem szczerze, trochę wkurwiała. Dwie misje, ale dosyć ciężkie. Yy, jeżeli chodzi o kamień rzeczny, zagramy ją w kwestii następnej grania, następnego grania w Armę. Zostały nam trzy kampanie, potem czwarta, pierwszy kontakt, na który ciągle zbieramy hajsy, więc ja się będę z wami żegnał, na razie, cześć i do widzenia.